Siemaneczko, w dzisiejszym filmiku kolejna porcja super słodkich lalek Barbie w przebraniu, a mianowicie Barbie Cutie Reveal, Kraina Fantazji. W serii pierwszej dostępne były zwierzątka takie jak piesek, kotek, króliczek, panda, a w serii numer 2 Kraina Fantazji mamy całkiem nowe magiczne zwierzątka. Nie zabraknie oczywiście mnóstwa niespodzianek kryjących się w pudełkach. I każda Barbie ma swoje własne zwierzątko. Słodko, co nie? Więc jeżeli chcecie wiedzieć, kto kryje się pod mięciutkimi przebraniami, dajcie łapkę w górę i zapraszam na show! Barbie z pudełek będą brały udział w programie Mask Singer edycja dla lalek Barbie. Oj, uwielbiam te opakowania z futerkiem, nie mogę się powstrzymać i muszę je dotknąć. Najpierw trzeba zobaczyć, jaki zwierzak będzie występował jako pierwszy. A więc to będzie misiu! Dobra, misiek, wyskakuj z tego pudła, chcemy cię zobaczyć. Hello! Kto zgadnie, jaka Barbie kryje się pod przebraniem miśka? Pokaż, na co cię stać! Wielkie brawa! To było świetne! Misiu, podniosłeś wysoko poprzeczkę. Po wspaniałym występie misia czas na ujawnienie. Kto kryje się w środku?
Wow!
Hej! Ale emocje Barbie, byłaś niesamowita! Dzięki! Co powiesz na małą metamorfozę? Brzmi świetnie. Chcecie, żeby Barbie ściągnęła futerko?
Yeah!
Tylko że ja nie mam co na siebie włożyć. Zaraz się coś znajdzie. Wow, ho, ho, 4 mega niespodzianki!
Oh, wow.
Jakie to wszystko śliczne! Dobra, to ja lecę się przebierać.
Gotowa! Te uszka są po prostu mega! Jak wam się podobają? Mam też nową stylówkę i dostałam własnego misiaczka. A popatrzcie na te odjazdowe koturny.
Czas na kolejną uczestniczkę Mask Singer edycja dla lalek Barbie. Na kogo wybór padnie tym razem? Czyżby to był leniwiec? Przekonajmy się!
Hello.
Hej, jak się czujesz przed występem?
Dziękuję bardzo. Dobrze.
Okej, może nie przedłużajmy. Mam nadzieję, że występ będzie bardziej energiczny. Dajesz, leniwiec, scena jest twoja!
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
To było zaskakująco dobre! Już myślałem, że tu zaśniemy. Czas poznać prawdziwą twarz leniwca.
Wow!
Hello, hello!
Wow, ale włosy są naprawdę świetne!
Dzięki!
Gotowa na niespodzianki?
Zawsze!
Okej, to do dzieła!
Niespodzianki!
Niespodzianki! Niespodzianki!
Niespodzianki! Kto mi pomoże się przebrać? Uwielbiam to futerko z kwiatowym motywem. Nie sądzicie, że jest uroczy? Oczywiście nie tak bardzo jak ten słodziak leniwiec.
Drodzy Państwo, przed nami ostatnia uczestniczka. Będzie to... Pani Lama! Popatrzcie tylko na nią, kto nie lubi lam? Zaczynamy występ!
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my Love, and on the way I dropped it.
Po tym ekstra show w przebraniu lamy czas na ujawnienie prawdziwego ja.
Wow!
Powiedz nam, Barbie, jak się czułaś w swoim kostiumie lamy.
Bardzo dobrze, ale chcę już zobaczyć niespodzianki. O, aż mi głowa spadła z wrażenia.
Mówisz, masz.
Oh, wow.
Ulala, Barbie, wyglądasz nieziemsko. Skąd wzięłaś takie futerko?
To przecież to samo futerko, tylko na drugiej stronie. Uwielbiam tę stylizację. Hej, a gdzie moja malutka lama? O, już sobie znalazła miejsce.
Tak się prezentują nasze trzy piękne Barbie. Brawa dla nich za super występy.
Hej, jeszcze nie wypróbowałyśmy magicznej gąbeczki. <laughs> Ale frajda, podoba mi się. Hej, jeszcze ja. Uuu, skąd wziął się ten makijaż? Ciekawe, czy na zwierzaczki też to działa. Ale fajnie! Teraz mają otwarte oczka i w każdej chwili możemy to zmienić. O, leniwiec niech sobie śpi. No dobra, to już koniec na dziś. Do zobaczenia następnym razem. Piszcie w komentarzach, które przebranie podobało Wam się najbardziej. A może już takie macie w swojej kolekcji? Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa! A, i nie zapomnijcie o łapce w górę.